Zastanawiasz się, jak użyć sztucznej inteligencji, aby szybko i łatwo dodawać elementy do swoich wizualizacji? Tradycyjnie zaczynamy od Google. Wpisujemy Reroom i wciskamy Enter, następnie przechodzimy do tej strony. Dzisiaj pokażę Wam kolejną opcję. Podajemy swojego maila. Kliknę na to i musisz przejść na swój mail i potwierdzić linka, który prześle Ci Reroom. Po kliknięciu na linka w mailu zostaniesz poproszony, poproszona o potwierdzenie jeszcze raz swojego maila, wpisując go w to pole. Możesz na tego maila również pisać w sprawie korepetycji indywidualnych. Wciskamy Confirm. I tak jak mówiłem, pojawi się historia wcześniejszych prób użycia. Zapraszam Cię do obejrzenia, gdyż nagrałem już dwa filmy o Reroom, o jego różnych możliwościach, więc możesz sobie sprawdzić, co jeszcze potrafi. Dzisiaj zajmiemy się opcją Virtual Staging, klikamy na nią i tutaj dodajemy sobie obrazek, który chcemy zmienić. Ja użyję wizualizacji ze swoim logo i z dużą pustą przestrzenią. Opcja Virtual Staging pozwala nam dodawać w narysowanym przez nas miejscu nowe obiekty. Za chwilę pokażę Ci, jak to działa. Wystarczy przeciągnąć na to pole obrazek z folderu Windows lub kliknąć ten przycisk i wybrać go z dysku. Klikając na nim dwa razy, po wczytaniu, tak jak tutaj, wciskamy OK. Tu ustalamy rozmiar rysowania, czyli jak będziemy mieli duży pędzel, którym będziemy rysowali zaznaczenie. Następnie należy narysować zaznaczenie na naszej już gotowej wizualizacji. Ja tutaj zrobię obraz, czyli narysuję coś takiego. Jak widzisz, nie musi być to mega dokładne, on powinien się domyślić. I teraz poniżej wpisuję opis. Oczywiście możesz użyć tłumacza, gdyż musi być on po angielsku, tak jak tutaj na przykład dodaj w tym miejscu obraz malowany farbami olejnymi z widokiem zamku na wzgórzu o rozmiarze zaznaczenia. To tłumaczenie należy przekopiować i wkleić tu w opisie. No i teraz spójrzmy, czy się uda. Render. Chwilę to zajmuje. Tutaj pokazuję nasz oryginalny obraz i miejsce, gdzie zaznaczyliśmy to, co ma zmienić lub dodać, a teraz czekamy, aż się wyrenderuje. No i chwila napięcia, zobaczymy, co tutaj powstanie. sto procent jeszcze widać, trzeba troszeczkę poczekać. Proszę zobaczyć, czyli w miejscu, gdzie narysowałem zaznaczenie, wstawił nam obrazek z widokiem zamku na wzgórzu, także jak najbardziej sobie poradził. No i to, co mówiłem, ja tutaj nie robiłem idealnych krawędzi, on wiedział, że obraz powinien raczej mieć proste i zrobił to. Oczywiście wiadomo, że im dokładniej to opiszesz, czyli w jakich kolorach trzeba pasować do kolorystyki wnętrza i tak dalej, tym będzie to lepiej. Użyjemy tego przycisku, gdyż on zwiększy jakby jakość i dokładność. Tu znowuż chwilkę trzeba poczekać. Chwila napięcia i już wygenerowane. Proszę zobaczyć. Więcej szczegółów. Widać tutaj, jak zamek wyglądał przed Fix Details i teraz jak wygląda po. Czyli jest wyraźniejszy i dokładnie widać, że to jest zamek. Oczywiście poprawił nam też ostrość całej wizualizacji, widać to bardzo na szkle i tu na tkaninach.
No i na koniec wystarczy to pobrać tutaj, klikając na to. Oczywiście jak widać te ściany niekoniecznie fajnie, że wyostrzył. Oczywiście możemy zostać przy tej wersji bez dodania Fix Detail, ale jeżeli z jakiegoś powodu chcemy, żeby to wszystko było bardziej wyraziste łącznie z tym, co wygenerował, możemy sobie to ściągnąć tym przyciskiem. I oczywiście zapisać tutaj w formacie J P G, jak widać. Ja zapisuję i otworzymy sobie w dużym oknie. Jak widać, obrazek został zapisany. Tak wygląda. Oczywiście jest to wersja demo, ma tutaj dopiskę, jest to też, powiedzmy sobie, ta rozdzielczość nie najwyższa, ale chodzi o to, żeby się tym pobawić, żeby poznać w taki prosty sposób możliwości sztucznej inteligencji, jeśli chodzi o zastosowanie w projektowaniu. To już może nam pokazać różne rzeczy, których nie musimy po prostu robić w naszym programie, a sprawdzić, jak będzie to wyglądało. Tutaj też taka uwaga, proszę zobaczyć, EduArt zamienił mi na Edu A K T, więc trzeba uważać z napisami, żeby nie wyszły jakieś dziwne rzeczy. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Zapraszam Cię również do obejrzenia pozostałych dwóch filmów o sztucznej inteligencji, również w Story Room.